Ten stopień nie przejdzie.
Doktorze Karaluch, proszę o pańską pomoc. W zadaniu z badań ziemskich muszę opisać ziemskiego naukowca.
A, chcesz się uczyć u stóp mistrza, co, Squib?
Cóż, właściwie to...
Wspaniale. Przygotuj się na wstrząs. A! O! A! Nareszcie. Testowa probówka dotleniacza. Żadne halo, niewiele tu widać. Ale witaj, kostko cukru. To jest nauka! Szalona nauka! <laughs> Wybacz, łazienka jest tutaj.
Dziękuję.
Nie, Herbercie, nieunikniony zachwyt Squipa tylko by cię zawstydził. Pff, kto tu się wstydzi? Prostacki, brutalny, bardziej szalony niż naukowy. Oż to mały! Usuń, usuń! Wizjoner. Jego geniusz zapiera dech w piersiach. Jest inspiracją dla młodych umysłów całej galaktyki.
To już wystarczy. Dziękuję, panie doktorze. Jestem panu wdzięczny.
Tak, dziecko, jesteś.
Bob, nie. Proszę, nie. Obcisłe dżinsy i... Nie, Bob, nie. Bob, nie.
Co się dzieje?
Squib? Co jest? O, co to jest?
Słuchaj, kiedy zabiorę rękę, przestaniesz piszczeć i biegać i tak dalej. Zgoda?
To jest zrób minus!
Świetnie.
To najniższy możliwy stopień w galaktyce!
Najniższy możliwy stopień?
Tak, dostałem go z raportu o doktorze Karaluchu. Nie wiem, jak to możliwe. Mam dobre stopnie, zawsze je mam. Kim będę bez dobrych stopni?
Nie mam pojęcia. No trudno. Nie mam się, poprawisz stopień. Pa, pa!
O, Squib, jesteś w porządku. Nie buduj swojej samooceny na jednym złym stopniu.
Łatwo ci mówić. Twoje stopnie nie były idealne.
Jedna szóstka minus ze stolarki. Pan Holzschnitzer uwziął się na mnie, bo mój karmnik był ładniejszy niż jego.
Trzęsi Cooper. Potrójne punkty.
Nie daruję takiego upokorzenia! Chcę wiedzieć, kto załadował mój trzęsący się tyłek do wszystkich komputerów w bazie!
Ej, to nie ja. Dobra, może trochę, ale wszyscy są zachwyceni. Jest pan w całym necie.
A więc trzeba działać. Squib, chcę, żebyś wstąpił do naszej cyberochrony.
Mam w nosie.
Doktorze Karaluch, chcę, by... Squib, no weź! Ja tutaj mam spotkanie!
Powtórzę, mam w nosie.
Squip ma doła. Mnie też to dołuje.
Moglibyśmy coś zrobić.
Wiesz, kiedy jest mi smutno, śpiewam la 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 la, aż nie pamiętam, dlaczego było mi smutno. O tak. La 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 la. <laughs> Widzisz? Nie pamiętam, dlaczego się smuciłem. Nic nie pamiętam.
To świetnie, Bob.
Kto?
Nie bierzesz udziału w naszej dyskusji. Jakiś pomysł?
Tak, więc ja... To ja! To ja zmieniłem pracę Squipa! Zhańbiłem dobre nazwisko Karaluchów! O, o, o.
Co? Doktorze, to okropne. Musisz coś z tym zrobić.
Racja, zmienić nazwisko. No co, próbuję pomóc.
Nie, ogniwo. Tylko jedno można tu zrobić. La, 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 la.
Albo mógłbyś przeprosić Squipa za to, co zrobiłeś.
A tak, możemy spróbować. Halo, Squip, pamiętasz ten raport o mnie? Ten na zrób minus, więc <laughs> śmieszna sprawa. Ubawisz się. Ja... Squip?
Squip, musisz jeszcze napisać test z przyrody. Również przypominam ci, że mam w nosie nie jest jedną z możliwych odpowiedzi. Oblanie testu spowoduje odwołanie cię z ziemi. Uściski.
Nigdzie nie ma Squipa?
Nie, boję się, że zaraz minie termin tego testu.
Los kieruje moją ręką. Szukajcie dalej, ja zrobię ten test za niego.
Pomysł dobry, osoba zła. Idziemy.
Niestety nie, nigdzie nie widziałem Squipa. Oczywiście, pomogę wam znaleźć to kochane dziecko, kiedy tylko skończę mani-pedi. To może potrwać.
Możesz przestać z nogami, bo...
Nie, nie widziałam Squipa, ale będę ścigała tego nędznego mięczaka aż do końca świata! Stabi!
Odpowiedź z pewnością brzmi zasada niepewności Heisenberga.
Dobrze.
dziesięć na dziesięć. Uuu! Prostacki i barbarzyński, jasne. Proszę następne pytanie.
Ludzcy naukowcy uważają, że jądro Ziemi składa się z żelaza, niklu i pierwiastków śladowych.
Tak uważamy. <laughs> Mądrzy ludzie.
Lecz my, kosmici, wiemy, że jądro składa się z jakiego materiału?
Nie z żelaza, niklu i innych pierwiastków? Czy mogę wejść do kibelka?
Test wstrzymany. Masz minutę.
A to numer siedem.
Masz godzinę.
Udało się?
Jeszcze nie.
Ale nie martw się, Stabi już ruszyła.
Niegodnego łotra nie ma w wentylacji. Mały Squip myśli, że chowając się poza bazą powstrzyma Stabi. Mały Squip się myli. Stabi!
Oszczułaś Stabi na Squipa?
No wiem, wiem. Pomoże, jeśli powiem...
Przepraszam!
Dobra, spoko. Mamy tu bałagan, ale wolałem, jak kanapa stała tam.
O, zgadzam się, to feng shui.
Nie?
Au! A, niby to kompakta prowadzi się jak czołg.
A dlaczego tym latasz?
Test Squipa zakłada, że w jądrze Ziemi jest jakiś tajemniczy pierwiastek. Nie mam najmniejszego pojęcia, co to może być.
Nugat! Sam się zastanów. W środku każdego słodkiego cukierka jest nugat, a Ziemia to super słodka planeta. Ergo, harm, nugat.
Dobra teoria, Bob.
E, tak, ale test Squipa nie zadowoli się teorią. Ponieważ dziecka wciąż nie ma, jedyny sposób, by rozwikłać tę tajemnicę, to wyprawa do samego jądra Ziemi! Przepraszam!
Witaj, mały nieudaczniku.
Doktorze, odezwij się, co widzisz?
Głównie brąz, czasem ciemny brąz.
Tęsknię za tobą, przywieź mi prezent.
Jesteś już blisko. Do jądra dotrzesz lada chwila.
A jednocześnie zegar tyka. Przydepnij gaz.
Przyjąłem! Jadę bardzo szybko! Bardzo mów!
Mów?
Chyba dotarłem do jądra. Widzę, że jest tu nikiel, żelazo i inne pierwiastki śladowe.
Czy ludzie Squipa się mylą?
To co napisać w teście?
Nie mam najmniejszego pojęcia.
Słuchajcie, nie widzicie tego, co oczywiste. A jeśli jest coś w jądrze tego jądra...
Warto sprawdzić. Jazda do jądra jądra! Tak, przedzieram się. I w jądrze jądra rzeczywiście coś jest.
Co jest? Co widzisz?
To... to... Myślę, że... To nugat.
Nugat?
Bob miał rację.
Mmm, tak, na sto procent nugat. Pyszny, kremowy, bardzo intensywny smak. Choć w świetle nauki to nie ma sensu.
Test wznowiony. Jaki jest skład jądra Ziemi?
Odpowiedź brzmi nugat?
Dobrze, gratuluję. Doskonały wynik.
Znalazłam nędznego tchórza.
O nie, Stabi! Chyba go nie...
Co nie? Wornikarn, wypluj tchórza!
Masz w nosie?
Dokładnie.
Czekaj, Squip. Możesz się poddać, ale wiedz, że doktor Karaluch dosłownie pojechał do jądra ziemi dla ciebie.
Serio?
Tak, ale obawiam się, że wpakowałem się w lepką sytuację. Utknąłem w nugacie! Tracę tlen!
Nie, szalona nauka zaraz temu zaradzi. Nugat ma dużą zawartość cukru. Dotleniacz już leci. Doradzam, by wszyscy się osłonili.
Aha. A! A!
O, sukces! O, o! A więc tak, cała ta brzydka sprawa to moja wina. Proszę nie karać Squipa.
Dobrze. Squip, twoja średnia znów jest nienaganna. Możesz kontynuować badania ziemskie. Uściski.
Uściski! Dziękuję za prawdomówność.
Nie ma sprawy. Mam jedno pytanie. Akceptuję to, że jądrem ziemi jest nugat, ale pytam cię, dlaczego jądrem ziemi jest nugat?
O, dowcipnoidzi z Archona pięć wstrzyknęli go eony temu.
Dowcipnoidzi?
Tak, a żeby pan wiedział, co zrobili z księżycem. Nie bez powodu wygląda jak ser.